Zebrała się wtedy Rada Starszych, aby zdecydować, w jaki sposób pozbyć się Jezusa. Szatan wstąpił w Judasza, zwanego Iskariotą, jednego z dwunastu.
Módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Ojcze, jeżeli taka jest Twoja wola, oddal ode mnie ten kielich, jednak nie moja wola, lecz Twoja. Niech się stanie.
I ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. A krople jego potu, jak wielkie krople krwi, padały na ziemię.
Dlaczego śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Judaszu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego?
Panie, mam na nich uderzyć?
Dosyć!
To cud!
Musieliście przyjść z mieczami i pałkami, jakbym był złoczyńcą. Codziennie byłem z wami w świątyni, a nie próbowaliście mnie pojmać. Teraz jest wasza godzina, gdy moce ciemności władają.
Aresztować go!